Cześć, witajcie, z tej strony Ognisty Ninja. Dzisiaj recenzujemy sobie taki zestaw z One Piece'a.
Jestem w samochodzie i cały czas patrzymy przez szyberdach. Wtedy zobaczyłem Starlink. Baby, na mnie postawiam na jej wygodę. I cały czas patrzymy przez szyberdach. Wtedy zobaczyła Starlink. Wyglądamy jak obcy. Oni chcą nas zmienić. Wyglądasz jak nie z tej ziemi. Oni nas nie chcą tu. My chcemy po prostu przeżyć. Byle nie mokło, to i leniwe oczko. Ta ulica była łąką, a była taka pusta. I zapamięta nas. No przecież robiliśmy na niej kółka. Zakochane truchło, pewnie powiedzą tak, gdy znajdą wrak, bo nie działa nam poduszka. Czekamy na wschód, ciekawe gdzie nas poniesie. Brakuje ci słów, albo nie chcesz mi powiedzieć. Wiem, że czujesz strach, nie możesz spać, to tak samo jak ja. To proszę zapnij pas, razem będziemy się bać. Zajmujemy jedno miejsce w samochodzie i cały czas patrzymy przez szyberdach. Wtedy zobaczyłem Starlink. Baby, na mnie postawiam na jej wygodę. I cały czas patrzymy przez szyberdach. Wtedy zobaczyła Starlink. Na sobie przez całą noc, między nami biały top, zdejmij. Skoro trzymasz moją dłoń, czemu chcesz, żebym cię niósł? Uderzę cię dla nas, wszystkie twoje ciuchy rozerwane. Jedziemy do Sieradza, jeździliśmy po Warszawie. Załóż moje ubranie, ta noc może być zimna. Zajmujemy jedno miejsce w samochodzie i cały czas patrzymy przez szyberdach. Wtedy zobaczyłem Starlink. Baby, na mnie postawiam na jej wygodę. I cały czas patrzymy przez szyberdach. Wtedy zobaczyła Starlink. Starlink.
Ej, kiedyś pewien raper powiedział mi, że nie pokazuje swojego łańcucha, bo to jest dowód w sprawie. Ja się nim flexuję, bo to jest dowód marzeń. Oki.
W sumie to już zarobiłem trochę, mam na sobie diamentowy choker. Jak nagrywałem pieniądze, dziewczyny zwrotki, nie miałem nic na koncie. Pokora to moje drugie imię, dla kogoś się sprzedałem proste. Dopiero co wyskoczyłem z pudła, a raczej jestem grzecznym chłopcem. Tańczę teraz jak... Tańczę teraz jak Kevin Costner. Znam realia i nie Żeby wszystko pykło, codziennie modlę. Najlepszy w Polsce. To już nawet nie jest rap, to cały ja. Tak, put my city on the map. Tańczę teraz jak Tańczę teraz jak Tańczę teraz jak
Jakbym miał tatusia milionera, no i całe zero do stracenia. Odrzuciłem coś za milion jak Kłęba i Peja i chyba się zbieram. Kiedyś Oki miał potencjał, gdyby nie komercja, to by to... Wiesz, dlaczego jest tak ładnie teraz?
Let's. Ciągle pracuję, nie mam już czasu jeść, ty sesję, ty byś przeleżał. Rozumiesz, jakie to uczucie, wiesz zioma i idźcie należać. czterysta czterdzieści siedem tysięcy owadów już zabił mój zderzak. Ej!
Wiesz, dlaczego jest tak ładnie teraz?
Najlepszy w Polsce! Najlepszy w Polsce! Tak, tak serio to wiesz, dlaczego jest tak ładnie teraz? No bo kiedyś było brzydko. Mam na sobie diamentowy choker. Jak nagrywałem pieniądze, dziewczyny zwrotki, nie miałem nic na koncie. Pokora to moje drugie imię, dla kogoś się sprzedałem. Proste. Dopiero co wyskoczyłem z pudła, a raczej jestem grzecznym chłopcem. Tańczę teraz jak Tańczę teraz jak Kevin Costner. Znam realia i nie dorosnę.
Żeby wszystko pykło, codziennie modlę.
Najlepszy w Polsce. Najlepszy w Polsce. Najlepszy w Polsce. Tańczę teraz jak Tańczę teraz jak Latam, robię nowe dziary, Dodge'a czy Londyn to czy Paryż. Taka chyba położę ją na ryż. To dla mego syna i dla jego starych. Buduję królestwo, grają mi fanfary. Mam tu wszystko, panie Szreku, proszę zaryć. Chyba opłacały się wagary. Jak tak patrzę, a mam drogie okulary. Rap, bo nie jest mi do pary. Złote usta, male czwary. To w ogóle nie jest mój gabaryt. Co najwyżej to alkusy i katary. Dalej czysty mama don't worry agary. Tamten rok był intensywny jak kapary. Pierwszy milion za to pyszny jak kalmary.
Tak się prezentuje złożony już zestaw. To jest łódź. Mamy tu wiosła. Tu mamy taki most i przypiętą łódkę. Kraba. Menu w postaci deski. Palmę. Taki dach. Tak się prezentuje cały zestaw. Tak to wygląda w środku. Mamy tutaj ladę, krzesła i różne butelki i szklanki. Tutaj mamy tablicę i poszukiwanego. Każdy ma w zestawie innego poszukiwanego. Tak to wygląda od tyłu. Oto figurki Makino, druga główka, Luffy,
Nie, nie ma fanbase'u, kiedy nie ma wrogów, podam ci parę powodów. Moje życie sugerował się opinią, bym nie zrobił hitów, Lechów, popkillerów i empików,
Shanks i Shanks bez kapelusza. To tak się prezentuje cały zestaw. A ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.
Nie miał fanu, no i nic poza tym. Gdzie jestem?